Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj pogoda była mega fajna, słoneczko i tak dalej, ale jeszcze był wiatr. Mimo to kolejny dzień, kolejny shake, 1500 kalorii musi wpaść. I jeszcze będą dzisiaj nogi na siłowni. Tak, w końcu sam z czystej woli jeżdżę na siłownię robić nogi i całkiem mi się to podoba. I doceniam to, że nogi zaczynają rosnąć. Poza tym dzisiaj będę musiał jeszcze zrobić HeyEdu i mailing swój oraz mailing osoby, z którą współpracuję, a bardziej po prostu dodać formularz na stronę, więc no kilka minut roboty. A co dalej przyniesie dzisiejszy dzień, to zobaczymy.
Siłownia za mną i jeszcze na szybko poruszę jeden całkiem ważny, naprawdę ważny temat, czyli temat konsekwencji. Jeżeli nie jesteś w czymś konsekwentny, to umrzesz. W sensie może nie dosłownie, ale umrzesz w tym, co robisz. Załóżmy, chodzę na siłownię i jeżeli zaczynam chodzić na siłownię, to co myślę? Myślę, że wow, chcę być mega duży, chcę być ogromny, chcę robić stówę na klatę. To nie przychodzi od razu. To musi przyjść z czasem, musi przyjść ze zrobionymi treningami, ze zjedzoną odpowiednią ilością, nie wiem, wszystkiego, może nie dosłownie wszystkiego, ale dobrych, wartościowych posiłków. I musi przyjść z tym, jakim staje się człowiekiem, bo też zmienia się mindset. Pierwszy dzień na siłowni i dzień wyciśnięcia stówy na klatę to są totalnie dwie inne osoby, więc bez konsekwencji, bez konsekwentnego chodzenia na siłownię, bez powiedzmy konsekwentnego brania kreatyny, która też swoją drogą trochę daje, nie doszedłbym do tej stówy. W sensie jeszcze nie doszedłem, no ale nie byłbym tak blisko. Tak samo jest w każdej innej dziedzinie. Nie wiem, czytasz książki, no to jeżeli chcesz przeczytać pierwszą książkę, to nie zabieraj się od razu za przeczytanie całej książki naraz, jednego wieczoru. Spoko, może cię wciągnąć, no ale bez przesady. Zacznij od 5, 10 stron jednego dnia. Następnego dnia nie odkładaj tego, tylko znowu zrób to samo. Weź książkę, przeczytaj te 5-10 stron. Tyle wystarczy. Jeżeli, nie wiem, chcesz znaleźć pracę, to nie zakładaj od razu, że pierwszego dnia znajdziesz super pracę. Ustal sobie cel, że każdego dnia będziesz dzwonił do 3, 5, 10 pracodawców i umawiał się na rozmowy kwalifikacyjne, na, nie wiem, wysłanie CV lub cokolwiek innego. I serio to się Tyczy każdego innego obszaru Twojego życia. Jeżeli chcesz być w czymś najlepszy, a nawet nie najlepszy, po prostu bardzo dobry, powyżej pewnego standardu, to bądź konsekwentny. Odpłaci Ci się to i to niejednokrotnie. Zaufaj mi, serio. Swoją drogą nie wiem, czy jest coś ważniejszego niż konsekwencja. Wydaje mi się, że jednak nie do końca. Także bardzo Ci dziękuję. Do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć.